Cześć, chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć o rozwiązaniu GutenBricks, czyli tworzeniu własnych bloków gutenbergowych na platformie motywie WordPressa Bricks Builder. Wyobraź sobie taką sytuację, że tworzysz stronę internetową właśnie opartą o Bricks Buildera i chciałbyś, chciałabyś dać klientowi możliwość edycji takiej stosunkowo prostej, żeby klient nie musiał się zastanawiać, że tutaj coś poklika, tu coś zniknie, tu się coś zepsuje. I właśnie tworzenie bloków w oparciu o tego Gutenbricksa pozwala na stworzenie takich prostych, łatwych edycji bloków, jednocześnie takich odpornych. Co więcej, jest to trochę takie podejście, można powiedzieć, komponentowe, bo tworzymy template'y, które możemy edytować, używać na różnych stronach, przy czym jak wyedytujemy ten element w jednym miejscu, to później on zmieni się na wszystkich podstronach, który został użyty, więc to jest bardzo fajne. Po zainstalowaniu tego dodatku mamy tutaj właśnie informację o tym, że jest to GutenBricks i w zasadzie tutaj za dużo ustawień nie ma. Możemy sobie zastosować na przykład ukrycie patternów, ukrycie media po stronie edycji Gutenberga albo jakieś jeszcze takie bardziej inne. Tutaj na przykład, że przy usunięciu kontentu z bloku to wraca z powrotem na pierwotne, pierwotne miejsce, pierwo-, jak było przed usunięciem. Tu jakieś integracje jeszcze. W każdym razie nas będzie interesowało to, jak to działa, jak to wygląda. Więc tutaj przykładowo, jak wejdziemy sobie na stronę, którą właśnie gdzieś zbudowałem w oparciu o te bloki Gutenbricksowe, to właśnie od strony klienta, który chciałby zmienić content na tym naszym designie, tak wygląda gdzieś tam nasz ten design. I tutaj klient jakby chciał właśnie edytować tą podstronę, to wchodzi sobie, tak jak weszliśmy w edycja strony tej Gutenbergowej i tutaj na przykład mamy jakiś blok, który nazywa się Hero Oferta H jeden, czyli tak jakby ten nagłówek nam już od razu sugeruje, że to jest H jeden. I akurat w tym aspekcie to jest fajne, że jak mamy tą wiedzę gdzieś tam S E O, no to wiemy, jak powinna wyglądać ta struktura tych nagłówków na danej stronie i często uchronimy klienta przed na przykład wrzuceniem tutaj H jeden, H, no, znaczy jakby była H jeden na początku, to jeszcze w miarę w porządku, ale moglibyśmy na przykład zaobserwować, że klient wrzuci na początku H trzy, potem H dwa, gdzieś jeszcze H sześć, bo gdzieś będzie się sugerował wielkością tej czcionki. Natomiast tutaj właśnie możemy zrobić takie sztywne ramy, że nieważne co tutaj wpiszę, no to to będzie traktowane na frontendzie, na renderowaniu tutaj już bezpośrednio dla robotów jako H jeden. I jak sobie tutaj wezmę na przykład kontrol X, żeby wyciąć, to wstawia nam się ten tekst, który powinien, który byłby tutaj domyślnie po wybraniu tego bloku. Blok wybiera się standardowo jakby przy Gutenbricksie, przy Gutenbergu.
Wybierając tutaj właśnie z tej puli, którą sobie zrobiliśmy, i tutaj po najechaniu automatycznie tworzy nam się screenshot, dzięki czemu widzimy, co to jest za blok, jak mniej więcej wygląda. Oczywiście tutaj akurat ten layout już jest zrobiony screenshot na podstawie wersji mobilnej, więc jest wszystko zwężone. Natomiast dodamy sobie przykładowo ten blok dwie kolumny lista i tak on wygląda. I tutaj też możemy sobie usunąć. O, akurat ten tekst jest tutaj tym domyślnym. Tutaj możemy sobie też to edytować i z tego co pamiętam, no to tutaj jest na przykład, tu, skoro tu jest H dwa, to tu jest H trzy, tu jest tekst. I możemy sobie jeszcze w ob-, w obrębie tego bloku zdefiniować warianty. Na przykład jakbyśmy chcieli mieć tekst z lewej, tekst z prawej, ok, mamy. Tekst z prawej jest. Lista jakoś tutaj inaczej, to jakoś inaczej. Aha, bo tu się ten button różnił. I to jest fajne, że to jest stosunkowo proste. Klikamy sobie obrazek i mamy to. Teraz przejdę sobie na jakiś inny przykład. No dobrze, ale jak wygląda tworzenie takiego bloku? Mm, otóż wchodzimy sobie tutaj w template'y i klikamy dodaj nowy template, jak przy template, template'cie Bricksa. Nazwiemy sobie go jako demo i tutaj wybierając typ szablonu wybieramy po prostu GutenBricks Block. Klikamy opublikuj i tu przechodzimy już do edytora Bricks. I w obrębie tego tworzymy sobie właśnie ten swój komponent, y, blok, którego będziemy mogli właśnie używać na podstronach. Natomiast żeby nie tworzyć tego na żywo, to sobie skądś po prostu skopiuję jakiś blok. Właśnie to też jest fajne, że możemy sobie, e, kopiować gdzieś tam między naszymi wcześniejszymi projektami dane bloki. Ewentualnie w idealnej rzeczywistości możemy sobie zaprojektować jakieś wireframe'y, które będziemy sobie potem po prostu wrzucać na podstronę naszych klientów, delikatnie edytować stylami, znaczy stylami, tutaj klikając w tym Bricks Builderze. Dobra, tu sobie to skopiuję i tutaj sobie możemy wkleić, możemy też kontrol V oczywiście. Tu skopiowałem taki blok. Mamy tutaj, jeszcze damy kawałek marginesu, żebyśmy to widzieli. Mamy tutaj nagłówek, yy, podstawowy tekst, kontener, dwa bloczki i co fajne, jeszcze mamy tutaj, yy, w tych domyślnych blokach Bricks, Bricksa taką zakładkę jak GutenBricks. I tutaj mamy jeszcze dodatkowe opcje, na przykład Style Editor, czyli możemy sobie stargetować jakąś dyrektywę C S S-a, żeby ją móc edytować i żeby pokazać być może to w akcji, no to mamy tutaj na przykład Background Image. Jak chcielibyśmy sobie stworzyć na przykład sekcję Hero, gdzie będziemy mieli edytowalne zdjęcie w tle, tak jak mamy na przykład tutaj, To właśnie możemy sobie stargetować tą dyrektywę background image. Ok, tu sobie otwórzmy. O, wtedy pojawia nam się coś takiego, w sensie to też jest zdefiniowane tekstowo, że mamy nazwaną tą grupę. Zaraz zobaczmy, czy tutaj będę w stanie to pokazać. Input time, tak. Tu mamy custom label, mamy group name i to możemy sobie tutaj nazwać. Wtedy nam się pojawi właśnie tutaj to z prawej strony i możemy zmienić sobie zdjęcie jakiekolwiek. Wiadomo, tutaj już klienta gdzieś tam nie, nie powstrzymamy przed wrzuceniem jakiegoś zdjęcia, chociaż może gdzieś jest taka opcja, żeby pozwolić tylko na piksele, natomiast tutaj jeszcze tego nie wyeksplorowałem. W każdym razie możemy sobie właśnie stargetować to. Y, tutaj na przykład mam taki blok jak karty sekcja i tutaj oprócz y, wariantów, no tutaj akurat mam jeszcze skopiowane, niezaktualizowane, możemy zrobić coś takiego. Tu mamy domyślnie, zdefiniowałem sobie gdzieś cztery karty, natomiast mogę ukryć jedną, ukryć dwie, zostawić dwie, zostawić tylko jedną. Możemy też dodatkowo na przykład przyciski ukryć, jakbyśmy chcieli. Ok. Co możemy jeszcze tu ukryć? O, możemy też ukryć nagłówek i tekst pod nagłówkiem. I tą opcję akurat można sobie zdefiniować. Tutaj mamy warianty. Jak stworzyć w zasadzie taki wariant? Być może to też jest ciekawe. Wystarczy, że sobie zduplikujemy tą sekcję i na przykład coś zmienimy typu, nie wiem, wywrócimy to do góry nogami i damy sobie to na dół, to na górę. I tą całą sekcję, czyli ten cały element, który chcemy, żeby był wariantem, zaznaczymy sobie jako wariant i tu możemy dać mu nazwę wariant jeden, wariant dwa i wtedy wyświetli nam się to w tym prawym miejscu. To pokazywanie też możemy sobie właśnie w tych opcjach Gutenbricksa włączyć, że visibility toggle i tutaj enable, show and hide, toggle i tutaj właśnie jest też label i widoczność elementów, to jest tak, jak sobie to nazwałem. Ale żeby to nie było wszystko gdzieś w tym wszystkim, no to jeszcze wkraczają dane dynamiczne typu jakieś linki, nie linki, to też jest wszystko wykonalne. Tak, na przykład tutaj pod buttonem jest link, możemy sobie dodać link U R L, możemy open new tab, tu jeszcze aria label uzupełnić, chociaż w zasadzie no nie wiem, czy to byłoby potrzebne, jeżeli chodzi o klienta, może dałoby się to zdefiniować. Stworzyłem taki blok właśnie na jednej ze stron klienta, zdjęcie tekst, czyli z lewej mamy zdjęcie, z prawej mamy tekst. Natomiast w tym tekście chcielibyśmy na przykład dać jakiś nagłówek, nie nagłówek. Moglibyśmy to zrobić blokiem edytorem rozszerzonym, czyli ten wyzwik. Natomiast jest coś takiego jeszcze jak inner block Gutenbricksowy, dzięki czemu w obrębie tego możemy sobie dodać, o, najedźmy na to, tutaj plusikiem jakiś inny blok, który wcześniej już stworzyliśmy.
Też jest całkiem fajne rozwiązanie. Niestety nie można zgnia-, zagnieżdżać tego w nieskończoność, gdzieś to ten jeden level zagnieżdżania jest maksymalny. W każdym razie, o, tutaj możemy też jakiegoś filmik YouTube'a dodać. Możemy też na pewno galerię stworzyć. Możliwości jest gdzieś w tym wszystkim wiele. Możemy użyć A C F-a. Tutaj mamy akurat B P W, to chyba S C F jest, tak. Przy elementach powtarzalnych, repeaterach, ja mam tutaj na przykład właśnie listę tak przygotowaną, żeby w danym elemencie, który sobie stworzyłem, może przejdziemy do niego, template'y. Ok, być może F A Q będzie dobrym przykładem. I tutaj tworzymy sobie zapytanie. Zapytanie wybieramy z listy pole, które zdefiniowaliśmy akurat w tym A C F-ie i po prostu niżej tutaj w nagłówku piorunkiem sobie klikamy, wchodzimy w A C F, wybieramy interesującą nas zmienną, ona się nam tutaj podstawia. Tutaj tak samo i dzięki czemu tutaj pojawia nam się coś takiego jak dodaj elementy. Oczywiście to też możemy sobie ustawić, żeby to się tak nazywało. I tu po prostu jest tak jakby do dodawania wierszy. Tutaj zdefiniowałem sobie jako tekst, tutaj jest edytor wyzwisk, jak sobie klikniemy, możemy sobie wpisywać tekst. I w zasadzie to nam się tutaj pojawi. O, tutaj dodałem dwa, pojawiły mi się dwa puste, więc je usunę. OK. Dodatkowo jeszcze możemy użyć coś takiego jak patterny i też to zdefiniować w Bricksie, które rzeczy będą blokami, które będą patternami. Tych patternów jeszcze nie wyeksplorowałem, natomiast możemy tutaj takie jakieś dane dynamiczne typu wpisy, nie wpisy, być może jakieś custom post type'y też wyświetlać w miarę prosto. I w zasadzie jeśli chodzi o gdzieś moją taką opinię, to jeżeli tworzę właśnie stronę w oparciu o motyw Bricks Builder, to ten GutenBricks zazwyczaj od razu wlatuje z automatu, bo jest to bardzo fajna opcja, bardzo taka prosta dla klienta. Jedyne takie jakieś... A, jeszcze co jest fajnego, że to jest stosunkowo też wszystko szybkie. Sam motyw Bricks jest szybki, natomiast nawet jak dołożymy do tego Gutenbricksa, to przy edycji tutaj stron w obrębie tego Gutenberga, czy w obrębie tych template'ów też jest to wszystko szybkie i responsywne. Klienta również. Natomiast jedyne co, to być może z wad przestawienie się tak jakby na budowanie to takie blokowe, trzeba gdzieś się wczytać też, gdzie, gdzie co znaleźć. Natomiast jest fajna dokumentacja Gutenbricksa, na której jest większość rzeczy wyjaśnione, jest tutaj tutoriali też jest parę rzeczy porobione przez autora i co ważne, jest to cały czas rozwijane, więc to też jest fajne. Jedyne myślę, wydaje, że takim największym minusem no to jest gdzieś ta cena zaporowa, no bo to troszeczkę kosztuje w dolarach. Natomiast jeżeli z, patrząc na jakieś takie warunki tworzenia tych stron dla klientów, no to, to i tak się zwróci po jakimś jednym projekcie, być może dwóch mniejszych.
Więc to jest warto, a jednak oszczędność czasu i kontrola nad tym designem, no to jest coś, co jest dużym benefitem w tworzeniu właśnie stron takich już naprawdę wysokojakościowych. Dajcie znać, co sądzicie. Czy to jest fajne rozwiązanie, czy być może inne motywy typu Astra lub po prostu czysty Gutenberg jest lepszy. I w zasadzie dzięki bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że będę miał energię stworzyć coś jeszcze jakiegoś ciekawego, być może więcej eksploracji w tym w obrębie uniwersum tego Bricksa.